Kochani, dziękuję za zaproszenie i dziękuję też Bogu za mojego brata Bartka, mojego przyjaciela. To nie jest mój brat rodzony, ale według ducha to jest mój brat, z którym jeździmy po całej Polsce i głosimy Ewangelię, mówimy o Chrystusie. To wspaniałe dzieło, które Bóg wykonał w jego życiu, wykonał także w moim, także Bóg jest... Zapomniałem, przepraszam. I forget.
<laughs> Okay. Hello, everyone. I want really to thank you. Thank you very much for inviting me and my brother. He's not my real brother, but he's my spiritual brother with whom we are traveling all over Poland and sharing the gospel.
Z Bartkiem poznałem się mniej więcej 2 lata temu.
I got to know him 2 years ago.
Szukałem osoby też, z którą będę mógł jeździć i ewangelizować.
I was looking for a person whom I could go together and share the gospel with.
I która też będzie miała otwarte serce, aby mi pomóc.
And it was to be a person with an open heart just to help me.
Nie mam rąk, wiele rzeczy jest dla mnie trudnych do wykonania tych fizycznych.
I haven't got my hands, and that's why in a physical way there are so many things which are difficult for me to perform.
Dzisiaj jestem tutaj z kochaną żoną, ale nie zawsze mam możliwość z nią jeździć.
Today I am together with my beloved wife, but it's not always so that I have an opportunity to go with her always.
Także Bóg dał mi Bartka, dla którego nie jest problemem to, żeby mi pomóc.
And that's why God gave me Bartek, for whom it's not a problem to help me.
Połączył nas przede wszystkim Bóg i Duch Święty, Jezus Chrystus.
First of all, we are linked by God, by Jesus Christ, and by the Holy Spirit.
Ale też pasja do ewangelizacji
But also the passion to evangelize.
i pasja do rapu. Lubimy rapować.
And the passion for rap. We like rapping.
Kochani, miałem dzisiaj przygotować słowo, kazanie.
I was supposed to prepare the word for you.
Nie jestem w tym dobry.
I'm not good at it.
Często nie pozwala mi też czas. Jesteśmy tutaj od 3 dni, głosimy Ewangelię razem z Tomkiem i z jego ekipą.
Very often, it's also because of lack of time. We used to come here and together with Tomek and his team, we share the gospel.
Ale wierzę, że Duch Święty to, co ma do przekazania dla was, przekaże przeze mnie.
But I believe that what the Holy Spirit has to share with you, He will. He will do it through me.
Myślę, że część mojego słowa, które dzisiaj powiem, to będzie też świadectwo.
I think that a part of the word that I'm going to share with you, it will be my testimony also.
Ponieważ w moim życiu wiara w Jezusa, Jezus okazał się bardzo praktyczną rzeczą, że tak to określę kolokwialnie.
Because in my life, my faith in Jesus turned out to be a very practical thing.
Kiedy 16 lat temu straciłem ręce w wypadku pociągowym,
When 16 years ago I lost my hands in a railway accident,
pociąg lewą rękę urwał mi całą, prawą miałem zmiażdżoną, bardzo długo leżałem na torach.
my left hand was cut off and my right hand was crushed, and I was staying there on the rails for a very long time.
Wydawało mi się, że już nigdy w życiu nie będę szczęśliwy, nie będę czuł radości, że już nigdy więcej się nie uśmiechnę.
It seemed to me that I would never ever be happy. I would never smile.
Czułem się jak ktoś, kto przegrał swoje życie i ta przegrana już będzie trwała zawsze.
I was feeling like a complete failure, and it seemed, well, that my defeat will be always with me.
Czułem się bardzo przegrany, bardzo potępiony, bardzo, bardzo źle.
I was really condemned, I was lost, and I was feeling really, really very bad.
Przed wypadkiem wychowywała mnie moja babcia
Before the accident, my grandma was bringing me up.
i tak w skrócie bardzo, bardzo mocno się pogubiłem.
And making the things very short, I can say I was really very, very lost.
Miałem w sobie ogromne, ogromnie niskie poczucie wartości przed wypadkiem, bardzo wielkie.
I had very low sense of my own value before the accident.
Ciągle musiałem kogoś udawać, kogoś naśladować.
I had to pretend someone I wasn't, or I had to follow someone.
Ciągle zakładałem jakieś maski po to, żeby jakoś przeżyć w tym świecie, w którym żyjemy, w którym żyliśmy przed nawróceniem.
Well, there was a need for me to put on masks just to survive in that world before my conversion.
W wieku 20 lat bardzo mocno się w tym wszystkim pogubiłem.
When I was about 20 years old, I got really lost.
Nadużywałem narkotyków, alkoholu
Well, I used too much drugs and alcohol.
i w pewnym momencie wydawało mi się, że jedynym ratunkiem dla mnie jest śmierć.
And at one moment, it seemed to me that the only solution is death for me.
Przyszedł do mojego życia taki moment, w którym zrozumiałem, że moje życie nie ma sensu, to tu na ziemi.
Well, there came a moment when I understood that my earthly life didn't have any sense.
Więc przyszły do mnie myśli o popełnieniu samobójstwa.
So suicidal thoughts came to me.
Ja nie pamiętam dniu wypadku, nie pamiętam, jak to się stało,
I can't remember the day of that accident. I can't remember how it really happened.
Mój umysł już był wtedy tak bardzo mocno oszukany,
Well, my mind, my brain was so deeply cheated.
ale jak mniemam, chciałem skończyć ze sobą na torach pod pociągiem.
But I suppose that I simply wanted to make an end with my life just on those railways.
Pociąg lewą rękę urwał mi całą, prawą miałem zmiażdżoną, bardzo długo leżałem na torach, zanim przyszła pomoc.
And as I said, I lost one of my hands. The other hand was completely crushed, and I was waiting there, lying on the railways while waiting for some help.
I to w ogóle cud, że przeżyłem.
And that was a miracle that I managed to survive.
Moja żona czytała ostatnio papiery, w których było napisane, że nawet moje źrenice nie reagowały na światło.
Recently, my wife happened to read all the medical documentation, and it showed that even my pupils, eye pupils, didn't react to any light.
Także dziękuję Bogu, że dzisiaj tutaj jestem i że mogę do was mówić.
That's why I thank God that I'm here and I can speak to you.
Halleluja, chwała Bogu. <laughs>
Praise the Lord.
Tak jest. Kiedy moja świadomość po wypadku zaczęła wracać do mnie,
When my consciousness after the accident was coming back to me,
poczułem się bardzo, bardzo źle, jak ktoś, kto przegrał swoje życie.
I started to feel terrible. Well, like someone who really lost his life.
Wydawało mi się, że już nigdy więcej nie będę szczęśliwy,
It seemed to me that I would never be happy again,
że zawsze będę się czuł potępiony.
that I would always feel condemned.
Nawet w sercu miałem przekonanie, że jestem w piekle.
Even in my heart, I had that kind of conviction that I was in hell.
Bo nie dość, że bardzo mocno cierpiałem,
Because it wasn't just only that I was suffering terribly.
wydawało mi się, że to cierpienie się nigdy nie skończy i będzie ono trwało wiecznie.
It seemed to me that that suffering would never end and that would be eternal.
Czasem, kiedy cierpimy, płaczemy. Mnie się nawet wtedy nie chciało płakać.
Sometimes when we suffer, we keep crying. To me, well, I didn't even feel like crying.
Czasem ludzie mówią o tym, że nadzieja umiera ostatnia. Ja wiem, że wtedy umarła także moja nadzieja.
Often people keep saying that the hope dies as the last one. At that time, I was aware that my hope died also.
Znajomi ze mojego starego życia sprzed wypadku, nie było ich w ogóle. Wcześniej się kolegowaliśmy, potem ich nie było.
None of my old friends who were with me before the accident appeared. They were all gone.
Mówią, że wstydzili się do mnie przyjść. Ja też wstydziłem się tej sytuacji i nie chciałem się z nimi widzieć.
They said that they were ashamed of that situation, just like me. I was also ashamed before them, and I didn't want to meet them.
Widziałem, jak mój tata bardzo cierpi.
I saw my father suffering very much.
Widziałem, jak moja babcia kochana, która mnie wychowywała, także bardzo mocno cierpi.
My beloved grandma who raised me was also suffering terribly.
I byłem świadomy tego, że to jest spowodowane tym, co ja zrobiłem.
And I was aware that all that was caused by what I had done.
Cierpienie było ogromne.
Suffering was terrible.
Ale w pewnym momencie, leżąc w łóżku, myślałem, że Bóg się na mnie gniewa i nie chce na mnie patrzeć.
At a certain moment, when I was staying in bed, it seemed to me that God was angry with me and that he didn't want to look at me even.
Ale postanowiłem zawołać tak w akcie rozpaczy.
But I decided to cry out in a very desperate way.
Boże, jeśli jest jakakolwiek dla mnie szansa, chociaż najmniejsza, przyjdź do mojego życia.
I cried out, God, if there is any chance, even the smallest one, please come to my life.
Przyjdź do mojego życia i cokolwiek z nim zrób, bo ja sam sobie już nie dam rady.
Come to my life and do something about it, because I won't be able to do anything.
I wiem, że wtedy do mojego życia przyszedł Bóg.
And I know that at that very moment, God came to my life.
Ja Go nie zobaczyłem fizycznymi oczami,
I didn't see him with my physical eyes,
ale poczułem, że coś się stało i wtedy po raz pierwszy po wypadku się popłakałem.
but I felt that something happened. And for the first time after the accident, I started crying.
Jakiś czas temu czytałem w Słowie Bożym,
Some time ago, I read in the Bible
że Bóg jest wszechmocny, że On stworzył wszystko, że to On wszystko uczynił, cały świat.
that God is almighty, that He is the one who created the world and everything around,
I to jest wielki, wspaniały Bóg.
and that He is a great, wonderful God.
Ale jest to też Bóg, który jest blisko skruszonego i złamanego serca.
But He is also the God who is close to the broken hearts.
I wiem, że wtedy moje serce się skruszyło i złamało.
And I know that my heart was broken at that very moment.
I wtedy powiedziałem Bogu tak.
And that was the time when I said to God, yes.
Słowo Boże mówi o tym, że nikt nie przychodzi do Syna, jeśli go nie przyprowadzi Ojciec.
And the Holy Scripture says that no one comes to the Son if God doesn't lead him to him.
Jeszcze wtedy nie poznałem Jezusa, ale zawołałem do Boga i widziałem Boże działanie w swoim życiu.
I didn't meet Jesus at that time, but I called to God and I saw godly performance, what was God doing in my life.
I przez pierwsze tygodnie od tego momentu Bóg mi pokazywał, że jest dobrym Bogiem i chce dobrego życia dla mnie.
And for the first weeks, a few weeks, God was showing Revealing himself as a good God who wants a good life for myself.
Widziałem, jak każdego dnia Bóg mnie motywuje do tego, abym wychodził z domu, abym robił coś dobrego ze swoim życiem.
I noticed how I was motivated by God just to leave home and start doing something good with my life.
Czułem, jak powoli też zaczyna mnie przemieniać i daje mi nowe siły.
I was also feeling how he was changing me and how he was giving me new strength.
Skończyłem po wypadku studia, jestem dzisiaj pedagogiem, mam wyższe wykształcenie.
After the accident, I managed to graduate. I'm a pedagogist.
A to tylko dzięki sile, którą mam od Boga, którą mi wtedy dawał, abym studiował, jeździł na te studia i napisał pracę.
But that's only due to God and to the strength that He has given me just to go to the university, to attend it, and even to write my thesis.
Potem Bóg mnie motywował do tego, że jako osoba, mimo tego, że nie mam rąk, mogę mieć pracę, mogę pracować.
Then I was motivated to find a job, even though I'm a person without hands.
I bardzo szybko w moim życiu pojawiła się pierwsza praca.
And very quickly in my life, I got my first job.
Może nie będę teraz o niej zbyt dużo opowiadał,
I won't spend too much time talking about it.
ale dzisiaj mam pracę, o której kiedyś marzyłem.
But today, I have a job that I have been dreaming about.
Marzyłem o tym, żeby pracować z młodzieżą, żeby być wychowawcą i żeby przekazywać im dobre rzeczy.
I was dreaming about being a tutor and working with the young people and being able to share good things with them.
Także dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Mimo tego, że nie mam rąk, mam pracę, jestem szczęśliwy.
So for God, there is nothing impossible. Even though I have no hands, I have a wonderful job and I am a happy person.
Marzyłem też o osobie, która będzie przy mnie i która będzie mi pomagała.
I was also dreaming about a person who would be standing by my side and also be able to help me.
Na początku była to moja babcia, jednak potem dowiedziałem się, że jest ona chora i niestety potem umarła.
At first, that was my grandma, but sometime after I learned that she was sick and later she died.
Lecz bardzo szybko Bóg mi dał kobietę, która dzisiaj jest moją żoną, która tutaj dzisiaj jest i która jest moimi rękoma.
And very soon, God gave me a woman who later became my wife, and she is with me today, and she's also my hands.
Halleluja. Także Słowo Boże, które mówi, że mąż i żona będą jednym ciałem,
So the word of God who's saying that a husband and a wife will be one flesh.
u nas jest też jeszcze bardziej praktyczne, ponieważ Monisia jest moimi rękoma.
In our <laughs> case, it is even more practical because Monica is my hands.
I to Monisia po raz pierwszy głosiła mi też Ewangelię.
And she is the one who, for the first time, shared the gospel with me.
Powiedziała mi o Jezusie.
She told me about Jesus.
Męczyłem się z wieloma grzechami.
I was struggling with lots of sins.
Najmocniejszym grzechem był grzech pornografii, z którego nie mogłem się uwolnić.
The sin of pornography was the strongest one, and I couldn't really get free of that.
Bóg zabrał mi alkohol, zabrał mi papierosy, zabrał mi narkotyki.
God take away alcohol, drugs,
Jednak grzech pornografii cały czas mnie męczył.
but the sin of pornography was really destroying me.
Upadałem, podnosiłem się, wydawało mi się, że się Bóg na mnie gniewa i nie chce na mnie patrzeć.
It happened that I really failed, and then I raised again, but after some time it seemed to me that God was angry with me and didn't want to look even at me.
Jednak Monisia mi powiedziała bardzo prostą rzecz, która była dla mnie uwalniająca.
But then Monica told me a very simple thing which really set me free.
Pamiętaj, że Bóg się na ciebie nie gniewa nawet wtedy, kiedy upadniesz.
Remember, God is never, ever angry with you, even you fall down.
Słowo Boże mówi, że to dobroć Boża prowadzi ludzi do pamiętania.
The Word of God says that this is God's goodness which leads people just to repent.
Kiedy wydawało mi się, że za moje grzechy czeka mnie kara, znów upadałem i wpadałem w poczucie winy.
It's when I did the sin again, it seemed to me that I was condemned and I was feeling that terrible feeling of guilt, being guilty.
Ale kiedy zrozumiałem, że Bóg się na mnie nie gniewa i patrzy na mnie cały czas tak samo, oczami miłości,
When I understood that God is never angry with me, that He always looks at me with His eyes full of love,
było to dla mnie bardzo uwalniające.
it was releasing, it was relieving.
I chciałem w takiego Boga uwierzyć i oddać Mu swoje życie na 100%.
I wanted to believe that in that God, and I really started to desire to give my life to Him in 100%.
W 2015 roku oddałem swoje życie Jezusowi.
In 2015, I gave my life to Jesus.
Wyznałem Go swoim Panem i Zbawicielem.
I confessed Him my Lord and my Savior.
Uwierzyłem w sercu w to, że Bóg Go wskrzesił z martwych.
I believed in my heart <laughs> that God raised Him from the dead.
I przez wiarę w Jezusa przyjąłem swoje zbawienie.
And through the faith in Jesus, I accepted my salvation.
I od tamtej pory każdego dnia staram się żyć tą myślą, że jestem zbawiony.
And since that time, every day when I wake up, I'm trying to live just with that thought that I am saved.
Zbawiony, czyli zaakceptowany,
Saved, which means fully accepted, free, without fear,
czyli wolny, bez strachu, bez lęku, ukochany przez Boga.
beloved by God.
Chciałem dzisiaj powiedzieć o sprawiedliwości, którą mamy w Chrystusie poprzez wiarę.
I'd like to share with you about God's righteousness that we have in Jesus through faith.
Często jako osoby wierzące, kiedy się nawracamy, potem staramy się prowadzić dobre życie chrześcijańskie.
As believers, after we receive Christ, we are trying to conduct a good Christian life.
Jednak Słowo Boże mówi o tym,
However, the Word of God says
abyśmy każdego dnia żyli Ewangelią.
that we should live by the gospel every day.
Abyśmy każdego dnia chodzili w wolności Bożej.
That every day we should walk in the freedom of God.
Jesteśmy sprawiedliwi poprzez wiarę, tak mówi Słowo Boże.
We are righteous through faith. This is what the Word of God says.
Więc jeśli uwierzyłeś lub uwierzyłaś w Jezusa,
So if you believed in Jesus, if you believe in Him,
jeśli wierzysz w Niego, jesteś przed Bogiem okej, jesteś sprawiedliwy, jesteś sprawiedliwa.
in front of God, you are righteous, you are okay.
Bóg się na ciebie nie gniewa.
God is not angry with you.
Bóg cię kocha i akceptuje.
God loves you and accepts you.
Jesteś cenny i cenna dla Boga.
You are precious for God.
Jesteś wartościowy dla Boga.
You are valuable for God.
Jesteś wartościowa dla Boga.
You are really valuable for God.
Chrześcijaństwo jest bardzo praktyczną rzeczą.
Christianity is a very practical thing.
Nie ma lepszego psychologa niż Jezus.
There is not a better psychologist than Jesus.
Nie było się trudno oswoić z tą myślą, że nie mam rąk, jestem inny.
It was difficult for me to get familiar with the issue that I have no hands and I am so different from others.
Dla tego świata byłem i pewnie dalej jestem kaleką, inwalidą.
For this world, for sure, I am a disabled person.
Widziałem, jak ludzie w tramwajach, w autobusach patrzą na mnie, czasem jeszcze nawet o mnie mówili przy mnie i nawet to słyszałem.
Sometimes I can see people staring at me on buses or trams, and sometimes they gossip about me, and sometimes I have a chance to hear that.
Jednak kiedy zrozumiałem, że Bóg mnie kocha i akceptuje,
But when I understood that God loves and accepts me,
powiedziałem, że ja chcę takiego Boga.
I decided that I wanted that kind of God.
I dla mnie już nie było ważne, co myśli o mnie cały świat.
And that very moment, well, it stopped being essential, important, what the whole world thinks about me.
Zrozumiałem, że dla Boga jestem cenny, wartościowy, taki jaki jestem.
I understood that for God, I am precious, I'm valuable just the way I am.
I chociaż nie mam rąk, w Jezusie mam wszystko.
And though I have no hands, in Jesus, I have everything.
Halleluja.
Bóg zabrał mi kompletnie z mojego serca, z mojego wnętrza poczucie straty.
God took away from my heart the feeling of loss.
Na początku czułem to w sobie, że jestem inny, że czegoś mi brakuje.
In the beginning, in my heart, I was feeling, it seemed to me that I am different and I am missing something.
Lecz kiedy uwierzyłem, że w Jezusie mam wszystko i zacząłem tym żyć,
But when I understood and when I believed that in Jesus I have everything and I started living by that,
zaczęło to mieć praktyczny przejaw też w moim życiu.
it started to reveal itself in a practical way in my life.
Oczywiście wierzę w cuda, wierzę w to, że ręce mogą mi odrosnąć, zanim przyjdzie Jezus.
Of course, I believe in miracles. I also believe that I can get new hands even before Jesus comes again.
Ale dzięki temu, że nie mam rąk,
But due to the fact that I have no hands,
miałem możliwość głosić Ewangelię w wielu miejscach.
I had an opportunity to share the gospel in so many places.
Już po wypadku trenowałem 5 lat parataekwondo zawodowo.
After the accident, I was training para taekwondo for 5 years professionally.
Jeździłem na zawody, byłem w reprezentacji Polski.
I used to participate in different competitions. I was even one of the representatives of Poland.
Przywiozłem medale za wicemistrzostwo świata, za wicemistrzostwo Europy w parataekwondo.
I have medals for taking the second place in World Championships in para taekwondo.
I jestem wdzięczny za to Bogu.
And I'm really grateful to God for that,
Bo On też mi dawał wtedy motywację do tego, żebym trenował.
because He also motivated me just to train.
Ale zwiedziłem naprawdę sporo świata. Byłem między innymi w Nowej Zelandii. Wiem, że tu pastor z Nowej Zelandii jest, prawda?
At the same time, I had a chance to visit, a big part of the world. I even was to New Zealand, and I know that your pastor comes from New Zealand.
Tak jest. Byłem w Australii, byłem na Fidżi na zawodach, byłem w Rosji,
I was in Australia, I went to Fiji, to Russia, England, Romania, Turkey,
Anglia, Rumunia, Turcja i jeszcze jakieś państwa by się znalazły.
and many other countries.
Ale wiecie co, to wszystko tak naprawdę nie ma wartości, jeśli nie ma w tym Jezusa.
But on the whole, well, it's really worthless if there is no Jesus in it.
Kiedyś miałem ręce, ale nie miałem Jezusa i byłem bardzo nieszczęśliwy.
Some time ago, I had my hands, but I didn't have Jesus, and I wasn't happy.
A dzisiaj bez rąk, ale z Jezusem mam momenty, kiedy czuję się jak najszczęśliwsza osoba na świecie.
But today, having no hands, but having Jesus, I feel like the most happy person, the happiest person in the world.
Kwestia tego, żebyśmy uwierzyli, że Ewangelia jest prawdą.
The issue is For us to believe that the gospel is the truth.
Że jeśli Jezus zabrał na krzyżu wstyd, ból, cierpienie,
That Jesus took away on the cross, he took away pain, shame, suffering.
jeśli czujemy jakikolwiek wstyd,
If we feel ashamed,
jest on bezprawnie w naszym życiu.
it is unrighteously in our life.
Jeśli cierpimy, czujemy ból, jest to takie coś, co trwa cały czas,
If we feel suffering, pain, and it is present in our life all the time,
jest to także bezprawnie w naszym życiu.
it is illegal in our life.
I Boża łaska, Boża moc
It is God's grace, God's power
wyposaża nas do tego, aby z tym walczyć, aby to przegonić.
equips us to fight it and to overcome it.
Także tak jak dzisiaj śpiewaliśmy o tym, że w Jezusie mamy wolność, tam gdzie Duch Pański, tam wolność.
Just as we are singing during the worship time that in Jesus we have freedom, and where is Jesus is freedom as well.
Zachęcam was do tego, abyście każdego dnia chodzili w tej wolności.
I want to encourage you to walk in that freedom every day.
Wolności od porównywania się z innymi ludźmi,
Freedom from being compared to other people.
wolności od wstydu,
Freedom from shame.
wolności od myśli, że jestem niedoskonały lub niedoskonała,
Freedom from the thought that I'm incomplete, that I'm not perfect.
ale także wolność od grzechu.
But also in the freedom from sin.
A jeśli upadniemy,
But if you fall down, if you fail,
przychodzimy do Jezusa, który mówi, po pierwsze, ja ciebie nie potępiam, idź i więcej nie grzesz.
you come to Jesus, who tells you, firstly, I'm not condemning you. Go, walk away and don't sin again.
Także dążmy do tego, aby chodzić w tej wolności, w tej miłości,
So this is what we want to do. Just walk in that love, walk in the freedom, in that forgiveness.
w tym przebaczeniu. Bo to jest prawdziwe życie.
Because this is the real life.
Jezus powiedział o sobie, że ja jestem życiem.
Jesus said about himself, I am the life.
I to jest życie prawdziwe.
And this is the real life.
Jezus powiedział o sobie, że ja jestem prawdą.
He also said that he's the truth.
Nie jest prawdą, co ty o sobie myślisz albo co inni o tobie myślą.
It's not true what you think about yourself or what others think about you.
Prawdą jest, co Jezus myśli o tobie.
The truth is what Jesus is thinking about you.
A Jezus tak bardzo ciebie mocno kocha,
And Jesus loves you so much.
że poszedł na krzyż za twoje grzechy, za twoje życie.
He went on the cross for your life and for all your sins.
To jest niesamowita miłość.
That's really amazing love.
I to jest prawda, i to jest prawda.
And that's true. This is the truth.
Jezus jest drogą.
Jesus is the way.
Jedyną drogą do tego, aby pojednać się z żywym Bogiem.
The only way to be reconciled with the living God.
Także jeśli ktoś z was się nie pojednał jeszcze z żywym, prawdziwym Bogiem,
So if any of you hasn't been reconciled with the living, real God,
najwyższy czas, aby to zrobić.
it's high time to do it.
Zachęcam was gorąco.
I want to encourage you.
Ponieważ życie z Bogiem to najpiękniejsza przygoda, jaką człowiek może przeżyć.
Because living with God is the most beautiful adventure you can ever go through.
I Jemu chwała i cześć. Halleluja.
Glory to Him.